Pierwsza tajemnica bolesna. Modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. W tę pierwszą sobotę miesiąca my, dzieci, przychodzimy do Ciebie, Maryjo, bo jesteśmy posłuszni wezwaniu Twego niepokalanego serca. Stajemy obok Ciebie, nasza mamo, i pragniemy razem z Tobą rozważać tajemnicę modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu. Chcemy poczuć to, co Ty czułaś, gdy Twój Syn Jezus modlił się w ogrodzie oliwnym. Mimo że nie było Cię tam fizycznie, to przeczuwałaś niebezpieczeństwo i jego cierpienie. Zatem przenosimy się w to miejsce, gdzie rozpoczęła się męka naszego Zbawiciela. Widzimy Pana Jezusa, który po ostatniej wieczerzy idzie ze swoimi uczniami do ogrodu oliwnego. Bierze ze sobą Piotra, Jakuba i Jana. Zaczyna się niepokoić, a jego serce napełnia ogromny smutek. Klęczy, a krwawy pot spływa po jego policzkach. Pan Jezus pada na twarz i modli się. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty niech się stanie.
Jednak to nie jest zwykła modlitwa, ale rozpoczyna się jego walka o człowieka. Syn Boży bardzo cierpi, bo wie, co za moment będzie go czekało i przez jak wielkie cierpienie będzie musiał przejść. Za chwilę przyjdą po niego źli ludzie z żołnierzami. Zwiążą go, a później przybiją gwoździami do krzyża i w taki sposób Pan Jezus umrze. Mimo że był dobry i nic złego w swoim życiu nie zrobił. Pan Jezus nie ma osoby, która by go pocieszyła, bo uczniowie pozasypiali. Nie mogą z nim czuwać nawet godziny. W tak trudnym momencie pozostaje sam, ale nadal się modli. 3 razy powraca do Piotra, Jakuba i Jana, a oni i tak nie są w stanie czuwać przy swoim mistrzu, który doświadcza samotności, lęku przed cierpieniem i śmiercią. Pan Jezus tu właśnie w ogrodzie oliwnym bierze na siebie każdy nasz grzech i to powoduje, że jest mu bardzo ciężko.
Matko Boża, Ty ciągle jesteś przy swoim Synu. Czuwasz przy Nim, czujesz to, co On czuje. Smucisz się, gdy On się smuci. Jest Ci przykro, gdy grzeszymy i gdy obrażamy Twego Syna. Teraz z Ogrójca przenosimy się do Portugalii, do małej wioski w Fatimie Cova da Iria. Widzimy trójkę dzieci podobnych do nas: Łucję, Hiacyntę i Franciszka. W pewnej chwili nad drzewami ukazuje się pastuszkom jasna postać. Jest to anioł, który mówi do nich: nie bójcie się, jestem aniołem pokoju, módlcie się ze mną. Anioł klęka i pochyla głowę do ziemi. Dzieci robią to samo. Powtarzają modlitwę. O mój Boże, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. Proszę Cię o przebaczenie dla tych, którzy w Ciebie nie wierzą, Ciebie nie uwielbiają, Tobie nie ufają i Ciebie nie miłują. Na koniec anioł prosi Łucję, Hiacyntę i Franciszka, aby tak się modlili, bo serca Pana Jezusa i Maryi słuchają z uwagą ich próśb. Drugie zjawienie ma miejsce w dniu dużego upału. Trójka pastuszków odpoczywa w cieniu drzew. Nagle widzą tego samego anioła, który mówi: co robicie? Módlcie się dużo. Serca Jezusa i Maryi chcą przez was okazać światu wielkie miłosierdzia. Ofiarujcie bezustannie Największemu modlitwy i umartwienia.
Od tego czasu będą klęczeć wiele godzin i powtarzać modlitwę, której nauczył ich anioł. Trzeci raz anioł zjawia się po odmówieniu przez dzieci różańca. Trzyma w ręce kielich. Nad kielichem unosi się hostia, z której spływają krople krwi do kielicha. Anioł klęka na ziemi i mówi: Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze cześć Ci oddaję i ofiaruję Tobie przenajdroższe ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego na ołtarzach całego świata jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętność, którymi jest On obrażany. Przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i przez przyczynę niepokalanego serca Maryi proszę Cię o nawrócenie biednych grzeszników. Podczas modlitw anioł nie tylko ukląkł, ale skłonił głowę i pochylił się aż do ziemi. Wskazuje to na wielki szacunek, z jakim powinno się modlić. Podobnie czynili tak pastuszkowie. Aby mieć więcej czasu na zabawę, dzieci początkowo odmawiały różaniec w taki sposób, że wypowiadały tylko słowa Zdrowaś Maryjo i Święta Maryjo. W ten sposób w bardzo krótkim czasie miały odmówioną modlitwę. Po zjawieniach anioła to się zmieniło. Od tej pory odmawiały cały różaniec. Każdy z nas przeżywa trudne momenty. Zatem my, dzieci, też czasami jesteśmy w takich sytuacjach. Jest smutno, brakuje mamy czy taty, kolegi albo koleżanki. Zostajemy sami.
Co w takiej sytuacji zrobić? Patrzymy na Jezusa. Pan Jezus w takich chwilach się modlił. Przypomnijmy sobie dzieci fatimskie. Mimo że lubiły się wspólnie bawić, to brały różaniec i się modliły. A my? Jak często się modlimy? Bierzemy różaniec do ręki? Tak, my się modlimy. Przychodzimy w pierwsze soboty miesiąca, aby odmówić jedną część różańca, bo chcemy wynagradzać Twemu niepokalanemu sercu, Maryjo. Matko Boża, Ty podobnie jak nasze mamy przytulasz nas. Kładziesz rękę na głowie i pocieszasz, gdy jest nam smutno, trudno, gdy nas coś boli. Przede wszystkim w tych momentach chcesz być przy nas. Mówisz, dasz radę. Bądź odważny. Maryjo, my mamy Ciebie, a Jezus nie miał tam w Ogrójcu nikogo. Kiedy dotknie nas choć małe cierpienie, to wzywamy pomocy Twojego Syna. I On przychodzi nam z pomocą. Gdy Jezus potrzebuje obecności człowieka, nieraz pozostaje sam. W jaki sposób my możemy być przy Panu Jezusie? Postarajmy się znaleźć w ciągu dnia czas na modlitwę. Przychodźmy do kościoła na mszę świętą. Unikajmy grzechu. Maryjo, Ty jesteś naszą mamą. Modlisz się za nas, wstawiasz się za nami. Wskazujesz, jak powinniśmy postępować. Ukazujesz się swoim dzieciom i przestrzegasz tak, jak to miało miejsce w Fatimie. My też możemy być jak dzieci fatimskie, mimo że ani anioła, ani ciebie nie widzieliśmy. Ale anioł nauczył nas, jak mamy się modlić. Maryjo, przypominaj nam ciągle słowa: dzieci moje, bądźcie przy mnie i moim Synu Jezusie i módlcie się.